Okres jesienno-zimowy dla zbóż wcześnie sianych, takich jak przede wszystkim jęczmień oraz w terminie wczesnym wysiewana pszenica czy pszenżyto, wiąże się z wieloma wyzwaniami, zarówno pod kątem zdrowotnym, jak ogólnego stanu plantacji. Czego w tym zakresie możemy się spodziewać oraz jak reagować na te wyzwania? O tym w dzisiejszym odcinku. Ostatnie lata przyzwyczaiły nas do okresu jesienno-zimowego o bardzo umiarkowanej temperaturze. Jesienią mamy jak najbardziej temperatury wegetacyjne, a zimą w zasadzie temperatury na skraju wegetacji, czyli średnie około 5 stopni Celsjusza przez dłuższe okresy czasu, co powoduje z jednej strony możliwość rozwoju roślin, ale z drugiej strony również rozwoju chorób, które infekują i rozwijają się w tym okresie, obciążając znacząco plantacje zbóż. Chorobami o bardzo niskich wymaganiach termicznych są choroby podstawy źdźbła, takie jak przede wszystkim fuzaryjna zgorzel podstawy źdźbła oraz łamliwość podstawy źdźbła, które w okresie zarówno jesieni, zimy mogą infekować rośliny i rozwijać te infekcje w momentach właśnie tych wyższych temperatur panujących w tym okresie. Choroby te obciążają źdźbło, odcinając przy dużym natężeniu infekcji możliwość przepływu asymilatów wraz z wodą w kierunku wzrostu roślin. To sytuacja, gdzie z jednej strony mamy znaczące obniżenie plonu, jak i w późniejszym okresie możliwość wylegania zarówno jęczmienia, jak i pozostałych gatunków. Jeżeli chodzi o jęczmień, nieodzowną towarzyszką tej uprawy jest plamistość siatkowa, która może już w okresie jesiennym infekować rośliny i również rozwijać tą infekcję w okresie zimowym. Oczywiście, jeżeli pojawią się te wyższe temperatury w tym okresie. Dla wszystkich zbóż obciążeniem na pewno będą takie choroby liści jak septorioza, mączniak i również rdze, które mogą pojawić się przy wyższych temperaturach. Jest to sytuacja, gdzie później na przedwiośniu oraz wiosną mamy trudną, zdrowotną sytuację, którą raz szybko trzeba kontrolować, dwa, trzeba dobierać bardzo skrupulatnie, bardzo szerokie rozwiązania chemiczne, żeby zablokować infekcje i rośliny skontrolować zdrowotnie. Jęczmień jest też tą uprawą, która ma najmniejszą odporność termiczną na niskie temperatury panujące w zimie oraz najniższą odporność na tą właśnie pełzającą wegetację, która je męczy, powodując, że na wiosnę ze wszystkich zbóż, można śmiało powiedzieć, najgorzej wyglądają. Taka pełzająca wegetacja to duże obciążenie dla roślin, powodujące to, że wiosną nie mamy tego takiego dynamicznego startu oraz regeneracji po tym okresie i on jest bardzo utrudniony. Chcąc skontrolować jesienią stan fitosanitarny zbóż, mamy duże ograniczenia, jeżeli chodzi o zastosowanie środków ochrony roślin. Te ograniczenia są związane raz z rejestracją, ale również z efektywnością działania substancji aktywnych, które raz działają w dosyć krótkim czasie, ale dwa, temperatury niższe niż zalecane na pewno nie będą sprzyjać skutecznemu oddziaływaniu zdrowotnemu na rośliny. Tym samym zastosowanie ich może po prostu nie do końca przynieść oczekiwane efekty. Tam, gdzie kończą się możliwości i skuteczność zastosowania chemicznych środków ochrony roślin, otwiera się możliwość zastosowania preparatów mikrobiologicznych. Preparatów, które mają znacznie szersze oddziaływanie na rośliny, bo nie tylko fitosanitarne, ale również to promujące rozwój. Preparatów, którym niskie temperatury nie są straszne, a panujące warunki w okresie jesienno-zimowym, większa wilgotność będzie wręcz sprzyjać ich rozwojowi, co tym bardziej będzie pomagać roślinom przetrwać ten okres w jak najlepszej kondycji. Najlepszym przykładem takiego preparatu mikrobiologicznego jest Arcton WG. Zawiera on trzy szczepy bakterii z rodzaju Bacillus, z czego jeden szczep pochodzi z regionu Antarktyki. Dzięki temu preparat nie boi się w żaden sposób niskich temperatur, jak i promieniowania UV. Dzięki temu nawet przy spadkach temperatury grubo poniżej zera bakterie dalej prowadzą rozwój na korzyść utrzymania roślin w dobrej kondycji oraz budują odporność roślin na choroby grzybowe pojawiające się w tym okresie. Zabieg Arctonem w okresie jesiennym w zbożach polecamy w momencie ich krzewienia. To jest tak zwany zabieg T0, już wykonany w tym okresie, który będzie oddziaływał na rośliny w zasadzie jesienią oraz zimą do przedwiośnia. Dzięki temu nie martwimy się o stan fitosanitarny plantacji i nie będziemy musieli szukać na przedwiośniu odpowiedniego terminu do wykonania zabiegów T0, a bardziej będziemy mogli się skupić już na klasycznej ochronie w terminie T1, gdzie i pod kątem termicznym, i jeżeli chodzi o warunki wilgotnościowe, będzie to łatwiejsze. Jesienny zabieg Arctonem jak najbardziej możemy połączyć z rozwiązaniami herbicydowymi, a także insektycydowymi, które w zbożach, a przede wszystkim w jęczmieniu, no, powinniśmy mieć na uwadze, przede wszystkim pod kątem mszyc i skoczków, które oprócz uszkodzeń roślin są wektorami wirusów. Ten temat był podejmowany przez jeden z odcinków Newsa Osadkowski. Zachęcam do zapoznania się. Preparaty mikrobiologiczne, bakteryjne nie są idealne, natomiast w pewnych warunkach swoją funkcjonalnością znacznie przewyższają klasyczne rozwiązania chemiczne. Takimi warunkami jest właśnie okres jesienno-zimowy, a najlepszym preparatem do zastosowania w tym okresie jest Arcton WG.